Turniej finałowy projektu Edukacja przez szachy w Szkole. Przyjeżdżają dzieciaki z całej Polski. Z tego, co słyszałem, zgłosiło się ponad siedemset czterdzieści dzieci do udziału w tym turnieju. W tej chwili, z tego co mówią organizatorzy i sędziowie, mamy ponad siedemset osób, ponad siedemset dzieciaków obecnych. Także wspaniałe święto szachów, fajny wielki turniej. Dzieci grają nagrody przede wszystkim. Grają również dla zabawy, bo to jest turniej rangi edukacyjnej, a nie turniej, który ma promować sport. Nie o to w tym wszystkim chodzi. Projekt Edukacja przez szachy w Szkole ma na celu poprawę kompetencji uczniów nie w szachach, ale w pozostałych przedmiotach, w których dzieci uczą się w szkole. Natomiast dla najlepszych oczywiście są przewidziane nagrody, a także miejsca w igrzyskach szkolnych.
Czekamy, czekamy na to, żeby instytucjonalne wsparcie otrzymać z Ministerstwa Edukacji Narodowej. Idziemy w tym kierunku, żeby szachy znalazły się w podstawie programowej, być może w klasach jeden trzy. To do końca trudno określić, bo jaka będzie struktura szkół, to się dopiero rozstrzyga, bo w tej chwili dyskusje o wszelkich zmianach w edukacji dopiero się rozpoczynają, trwają konsultacje, rozmowy i tak dalej. Najważniejsze jest to chyba, że już te, te, te nasze działania zostały za, zauważone i, i że my w tej dyskusji bierzemy aktywny i czynny udział. To jest chyba taki ważny moment.